Cześć, tutaj ja, Passat trzysta piętnaście i jest to kolejny odcinek recenzji. E, Odcinek jest Bujane Krzesło i e, jest ze mną Alan Alan.
Witajcie.
E, tak, e, i ten e, odcinek napisany przez Wladimira Iranka. Już z góry powiem, że jest to jeden z najgorszych jego odcinków. Mimo że scenarzystą był fajnym, bo napisał w sumie każdy odcinek z A I F U i każdy ze serii trzeciej.
I, i ja niestety się z tym nie zgadzam, moi drodzy widzowie.
Ale na razie nie przechodzimy do opinii. Y, odcinek animowany przez Karela Chocholina, reżyserowany oczywiście wszyscy wiemy, nie będę mówić o reżyserii i muzyce, bo jest cały czas tak samo, jedynie powiem muzyka Skoumal, y, reżyseria Lubomir Benesz. I e, jakby co jeszcze można powiedzieć, że w sumie to wszystko. E, tak, odcinek chodzi o to, że Matt lubi się bujać na krześle i jakby mm, musiał zrobić bujany fotel. Co pan Alan Alan ma do powiedzenia o tym odcinku?
Mhm. Dziękuję, panie Pasacie. Mam do tego odcinka z, powiedzieć tyle, że dla mnie jest bardzo dobry, ma super klimat, ma fajne sekwencje, że on go pompuje, że oni robią to krzesło i tą sekwencję, nie wiem jak to nazwać, pomożesz mi to nazwać, jak on go wypycha, tej, tej meblościanki, tam pobija te szkło i go wypycha.
No, w sensie wiem, o co chodzi. I podobała mi się akurat w tym odcinku scena, y, gdzie właśnie ją go pompuje i y, też te bandaże były fajne. Akurat to mi się podobało, ta ich reakcja na to, że się przecięli, to akurat było fajne i mi się to podoba. Ale moim zdaniem odcinek jest naprawdę jednym z najbardziej nudnych odcinków w Ajeto.
I,
Ogólnie nie lubię go za bardzo. Nie jest jakiś tr- super turbo tragiczny, ale nie jest wcale też y, jakiś specjalnie dobry, ale dlatego moim zdaniem odcinek dostaje ocenę takie pięć na dziesięć. Co pan Alan Alan, jaką ocenę dajesz?
moim, moim zdaniem dostaje dychę, bo naprawdę go lubię.
No to dodajemy. Y, średnia y, to będzie y, siedem, y, siedem i pół na dziesięć. Dlatego nasza wspólna ocena to jest siedem i pół na dziesięć. Dlatego mam nadzieję, że wam się podobało. Y, trzymajcie się i cześć.
Cześć.